Witam wszystkich. Dzisiaj jest mój trzeci dzień z wyzwaniem serwak i pora na trzeci filmik. Dzisiaj będzie parę słów o wiośnie i o początku, no bo wiosna jest takim początkiem, kiedy wszystko można zacząć od nowa. Czasem jest tak, że to życie zabiera nam coś, żeby zrobić miejsce na coś nowego, żeby zmusić człowieka do zmiany. A lubię wiosnę we wszystkich jej wymiarach. Lubię i wiosenny deszcz, i wiosenne słońce, i śpiew skowronków, i zapach kwiatów, zapach tulipanów, zapach bzów. Wiem dokładnie, że właśnie ten zapach zapowiada coś nowego. Czasem jest tak, że to człowiek sam decyduje się na zmianę, wie, co chce zmienić, kiedy i jak tego dokonać. A czasem jest tak, że to życie przynosi nam jakieś niespodziewane zdarzenia i zmusza do takiej zmiany, której sami nie bylibyśmy w stanie przewidzieć. Tak czy inaczej, wszystkie zmiany są dobre, bo uczą nas nowych umiejętności, zmuszają do wysiłku, do rozwoju, do podążania naprzód, do działania. I za te początki właśnie wiosnę lubię najbardziej. Kiedy jedne drzwi się zamykają, kiedy coś ważnego dla nas się kończy, kiedy już wpadamy w panikę ze strachu, bo nie wiemy, co nas czeka, albo nie wiemy, którą drogą mamy pójść, to zazwyczaj los szykuje dla nas nową drogę. Otwiera przed nami kolejne drzwi, kolejne możliwości. I tylko musimy się odważyć, aby te drzwi uchylić i zerknąć, co dobrego tam na nas czeka. I to właśnie takich nowych początków, nowych wyzwań razem z wiosną życzę nam wszystkim. Dziękuję i do zobaczenia jutro.